Powiem tylko, że to pierwsze czytanie świętego Pawła o tym, że są pewne duchowe sprawy, jest taka duchowa rzeczywistość, której żaden intelekt nie może pojąć. To szybko przeczytam. Kto zaś nie zna, zna to, co ludzkie, jeżeli nie duch, który jest w człowieku? Yy, nie otrzymaliśmy ducha świata, lecz Ducha Świętego, który jest z Boga, dla poznania dobra i tak dalej. Głosimy to nie za pomocą wyszukanych słów ludzkiej mądrości, to jest symbol właśnie tego wszystkiego, co jest intelektualne, co jest wiedzą, lecz korzystamy z pouczeń Ducha, chodzi o Ducha Świętego, przedkładając duchowe sprawy tym, którzy są z Ducha. To dosyć skomplikowane, ale to potwierdza to, co mówię. Że są pewne rzeczywistości w człowieku, których żadna wiedza nie zobaczy. Nawet psychologia, która się specjalizuje w życiu wewnętrznym człowieka, a która też jest potrzebna, żeby się poznać, ta, ta psychologia. Natomiast najgłębszych pokładów ducha ludzkiego czy duszy nie jest w stanie żadna wiedza zrozumieć. Można siebie zrozumieć tylko ostatecznie, tylko za pomocą, można powiedzieć, tej wiedzy Boga, wiedzy Boga o duszy. I żeby skończyć, powiem tak, że ta podstawowa prawda o każdej, o każdym człowieku, czyli to, co jest najbardziej istotne w nas, najgłębiej, to jest to, że jesteśmy dziełem Boga. Jesteśmy dziełem Boga i tam najgłębiej w nas kryje się Jego obecność. Duch Święty, Ojciec, Syn Boży, cała Trójca. I tego nic nie jest w stanie nam odebrać, chociażbyśmy grzeszyli, odchodzili od Boga, popełniali jakieś zło, to tego nie jest w stanie nic zmienić. Oczywiście <clears throat> Bóg jest Bogiem sprawiedliwym i <clears throat> jeżeli ktoś by uporczywie siebie niszczył przez życie złem, no to wiadomo, jaki jest tego koniec. Natomiast całe życie jesteśmy, powinniśmy wracać do tej prawdy, że Bóg nas chce, nas umiłował do końca przez swoją śmierć i Bóg chce tylko naszego życia, życia wiecznego, naszego dobra.